Kochana duszo, dzisiaj chciałabym porozmawiać z Tobą o końcu Twojego rozwoju, o końcu docierania dokądś, o końcu albo o zakończeniu kolejnego workshopu, kolejnej ceremonii, kolejnego procesu, kolejny coach, kolejny terapeuta, kolejny problem, coś, z czym chciałabyś i chciałbyś nad sobą pracować. Kiedy to się kończy? W duchowości mówimy, że to nie ma końca, że praca nad sobą nie ma końca, że trzeba jeszcze nad tym pracować i nad tym pracować i że nawet coachowie, nawet terapeuci, nawet najwięksi guru mają jeszcze swoje tematy, nad którymi pracują. Chciałabym pokazać Ci drogę albo opowiedzieć Ci o drodze, która zakańcza to szukanie. Bo czego? Czego Ty w tym wszystkim szukasz? Zostawię tutaj chwilę przerwy, potem jak zadam Ci to pytanie jeszcze raz. Czego albo co szukasz w tym wszystkim? Co ma Ci to dać? Co mają dać Ci doświadczenia? Co ma dać Ci dane uczucie? Co ma dać Ci dane przeżycie? Jakiego rezultatu oczekujesz? Po co oglądasz to wideo? Czego szukasz? Powiedziałabym, że w głębi naszej duszy, w głębi naszego jestestwa, w głębi naszej świadomości, i tutaj na tym słowie się zatrzymam, świadomość, w głębi tej przestrzeni świadomości wszyscy jesteśmy spokojem, jesteśmy oazą spokoju, jesteśmy nienaruszalnym stanem radości, miłości. Jesteśmy przestrzenią, jesteśmy świadomością. I tutaj chciałabym to słowo świadomość troszeczkę przetłumaczyć po mojemu. Jest ktoś jako jegomość, świadomość, tak? Weźmy to jegomość. I to jego można nazwać naszym umysłem, naszym ciałem, nasze uczucie, emocje. A to mość to jest to coś, co to przeżywa.
I nasze ego jest umysłem i jest ciałem. I myśli, że jest tylko tym i tym. Że my jesteśmy myślami, że jesteśmy naszym ciałem. Tylko pytanie, kto w tobie myśli te myśli? Kto w tobie czuje uczucia? Kto w tobie doświadcza? I wiemy, że nasz umysł jest tym, który kategoryzuje, który porównuje, który myśli, że jest tą emocją. Nawet jeżeli to jest bardzo intensywna emocja, to nie ma wtedy nic poza tym. Ale jednak za tym wszystkim, obejmując to wszystko, jest ta świadomość. I wracając do tego jegomość, tak? Do świadomości, czyli do stanu i do stanu, który przeżywa ten stan. Chciałabym tutaj to jakoś zobrazować, narysować najlepiej, próbuję to wytłumaczyć, że jesteśmy z jednej strony fizycznością tutaj, która się ogranicza do umysłu i do cielesności, do przeżywania, do uczucia i jesteśmy przestrzenią, w której to się zadziewa. Czyli ja siedząc tutaj jestem świadomością, w której zadziewa się to, że nagrywam, że mówię, że czuję. Czyli ja jestem obejmująca siebie. Ja jestem tym, która się zadziewa w sobie. Czyli można by było powiedzieć, że jestem wszystkim. Jestem świadomością. I ta świadomość, która jest przestrzenią, przestrzenią miłości, przestrzenią, można by było powiedzieć, fajne słowo ostatnio padło, komuniwersum. <laughs> Czyli jakby uniwersum, które zawiera wszystko, wszystko w sobie. To w tym zadziewa się ta rzeczywistość. Czyli czego szukasz? Czego szukasz w tym wszystkim? Ja też byłam szukającą, szukałam odpowiedzi. Siadałam do przekonań, siadałam do pracy nad sobą. I to było zawsze związane z jakimś wysiłkiem i z dojściem do czegoś. A czysta świadomość, która to obejmuje, która to doświadcza, która jakby doświadcza tej rzeczywistości, doświadcza tej przestrzeni w przestrzeni, doświadcza pomieszczenia w pomieszczeniu, to tam jest wszystko, to płynie. Tam nie ma wysiłku. Tam po prostu wszystko jest.
W ciszy, w spokoju. I ta świadomość, którą jestem, albo bynajmniej ta rzeczywistość, która się zadziewa w tej świadomości, która jest tu i teraz, dla mnie namacalna. Ona jest nienaruszalna, ona jest nietykalna. I wszystkie te uczucia, które mogłyby się tutaj ziemskie pojawić, tak? Lęk, strach, cierpienie, uczucie zdrady, uczucie odrzucenia. Wszystkie te negatywne, jak i te pozytywne, tak? Szczęście, wybuch emocji takich pozytywnych, radość. To wszystko jest w przestrzeni, która znajduje się w świadomości, którą jestem. Więc jakby nie tykam tego naprawdę. I to jest ta iluzja, tak? To jest film Matrix. <laughs> Można by było to tak jakby uproszczyć troszeczkę. To jest przestrzeń w przestrzeni, w której ja jestem nietykalna. Ja jestem ta, która doświadcza tej całej przestrzeni. Jakby we mnie zadziewało się całe uniwersum, jakby we mnie był świat, jakby zadziewało się po prostu wszystko, każde doświadczenie, każdy człowiek, każde zdarzenie, wszystko zdarza się w tej świadomości. I w tym momencie, kiedy zrozumiem i poczuję, że jestem nietykalna, bo nie ma mnie tam w tej przestrzeni, ja nią tylko operuję, ona jest moim narzędziem na to życie tutaj, to w tym momencie każdy lęk jest iluzją. Każdy strach, każde uczucie, które mogłoby coś się wydarzyć, nawet śmierć jest iluzją, jest po prostu stanem, jest przejściem, jest czymś, co płynie. Więc ta cała praca nad sobą zakańcza się, kiedy zrozumiesz, że jesteś jeszcze czymś więcej. I nie jesteś nawet tylko duszą, tylko energią. Chociaż tutaj można by było powiedzieć, że świadomość jest energią, jest formą energii, jest formą czegoś, co nasz umysł nie jest w stanie w ogóle pojąć i ja też nie mam na to słów. Więc kiedy to wszystko jakby oplata, kiedy dojdziesz do tego stanu, to zaczyna się zabawa. <laughs> To w tym momencie twoje przekonania i wszystko to, nad czym chciałeś pracować, jakieś tematy, jeszcze mam całą listę na telefonie rzeczy, które chciałabym przerobić, żeby poczuć spełnienie, spokój, radość, szczęście, miłość.
I właśnie to, żeby już nie przeżywać tak, żeby nie cierpieć, ani odwrotnie, żeby nie mieć takich amplitud, że jest tu szczęście, tu cierpienie, szczęście, cierpienie. Ta świadomość jest takim płynnym pomiędzy, ale poza wszystkim. Więc jakby mam nadzieję, <laughs> że mnie rozumiesz, duszyczko. Próbuję powiedzieć Ci, że koniec szukania jest wtedy, kiedy wrócisz do siebie. I jak do tego dojść? Jak do tego dojść? Jak do tego dotrzeć? Jak poczuć to, że masz oczy za oczami, że jesteś przestrzenią w przestrzeni. Jak dojść do momentu tej świadomości w sobie? Zacznij od czucia. Zacznij od tego, co przeżywasz, słysząc, czując, smakując, dotykając, wąchając i czując wibracje w ciele, czując ruch, absolutnie bez oceniania, bez przywiązywania do tego większej uwagi. Po prostu bądź zmysłem. Bądź jednym z naszych 5, 6 zmysłów. <laughs> Można by było powiedzieć, bądź siódmym zmysłem, tak? Tutaj w cudzysłowie. I bądź po prostu w neutralności. Zostaw wszystko takie, jakie jest. W takim stanie wyciągania się jakby z umysłu do ciała pojawia się cisza. Pojawia się ty. I to twoje ja kiedyś zostało ja splecione z ego, że ja równa się ego. Powiedziałabym inaczej, że to ja to jest ta świadomość, która oplata świadomość. Ale to jest tylko moje zdanie, albo mój wniosek po tej pracy i też po tych drogach, kiedy ja siedziałam przy stole z moimi przekonaniami. Więc jak najbardziej byłam w tym miejscu i czasami nadal tam się znajduję. I w tej przestrzeni, kiedy wychodzisz z głowy do ciała, możesz też spróbować właśnie zobaczyć, co czujesz w ciele. Ścisk, głębię, kiedy czujesz radość, gdzie ona jest, kiedy czujesz smutek, gdzie on jest, kiedy czujesz złość, gdzie on jest w ciele i po prostu pozostać z tym. Pozostać ze sobą w ciele. Kiedy otwiera się ta przestrzeń, kiedy wyłącza się tutaj nasz paplacz, który cały dzień gada, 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 <laughs> tak, to kiedy przechodzisz przez ciało, twoje ciało jest bramą do świadomości. I będę na pewno dawała jeszcze więcej impulsów, jak Zakończyć to szukanie. Kiedy już chcesz dotrzeć do końca, kiedy już to szukanie, niech to szukanie już się skończy, bo co ja tu szukam, o co mi chodzi? Co stoi za tym cierpieniem, co stoi za tą radością, co stoi za spotkaniem, za miłością, za racją? Co? To tam jest ta świadomość, w której jest kreacja. Dlatego powiedziałam, że tam się dopiero zaczyna zabawa. Tam jest ta piękna piosenka, bo fantazja, fantazja, bo fantazja jest do tego, aby bawić się, aby bawić się, aby bawić się na całego. <laughs> I użyj w tym momencie, kiedy stajesz się świadomością, możesz użyć tej fantazji do kreacji, bo zobaczysz, że nie jesteś swoim przekonaniem, ale zobaczysz to nie z poziomu tylko w koherencji serca, zobaczysz to z poziomu świadomości, to jest jeszcze większa świadomość. I w tym momencie zobaczysz, że ty nie jesteś do niczego przyklejona i przyklejony, że nic do ciebie, co istnieje na tym świecie, w tej rzeczywistości, nie należy do twojej prawdy, że to jest świat kreacji, że tutaj można tworzyć. Więc, kochana duszyczko, mam nadzieję, że udało mi się pokazać Ci koniec szukania, bo największym albo najgłębszym, albo najprawdziwszym, czym możemy być, albo czym jesteśmy, nawet nie możemy, tylko czym jesteśmy, to jesteśmy świadomością. I jakbyśmy zabrali właśnie to na początku, co powiedziałam, to jego mość, to jego, tak? Zostawiając nasz umysł, nasze ciało i zostając w tej mości, po prostu w tym drugim, w tej świadomości, która płynie, to w tym jest po prostu to jestem. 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 W neutralności, w ciszy, w przestrzeni. Widzę przestrzeń, w której jestem. I to jest piękny stan. I to jest stan, w którym jakby wracasz do domu. To są te stany, w których masz kontakt z rodziną gwiezdną, tak? Że ją tak nazwę, z wyższą inteligencją, bo to wszystko jest jednym. Wszystko mieści się w tej świadomości. I dlatego na przykład niektórzy mówią, hej, ale ja jestem Bogiem. Tak.
Jeżeli można zinterpretować albo porównać, albo powiedzieć równa się, tak? Bóg równa się świadomość. Świadomość, to tam jest wszystko. I my jesteśmy kroplą w oceanie i w kropli mieści się cały ocean. To jest ta przestrzeń w przestrzeni. Życzę Ci bycia ze sobą, ze swoim ciałem, poddania się czuciom, czuciowi, swoim zmysłom, wejścia w stan neutralności, w którym po prostu wszystko jest. I zapraszam, zapraszam do zabawy życiem.